Bracia i siostry, gdy Jezus umierał na wzgórzu Golgoty, przebite serce na zawsze się stało arką przymierza i bramą zbawienia dla wszystkich ludzi. Męką Chrystusa obmyci z przewiny i z Jego śmierci zrodzeni do życia, sami jesteśmy prawdziwym mieszkaniem Bożego Ducha. Jeden jest Kościół i jedno jest ciało, którego mocą jesteśmy złączeni. Jedna jest miłość, nadzieja i wiara w jednego Boga. Ojcu, Synowi, Duchowi Świętemu, niech będzie wieczna podzięka i chwała. Myśli i słowa niech wielbią majestat naszego Pana. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Ty jesteś, Chryste, zwierzchnikiem i głową wszystkich pasterzy Twojego Kościoła. Kochani, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Pomyśl o Jezusie, o Jego miłosierdziu. Jezus jest teraz obok Ciebie. Przywołaj Go myślami do siebie. Bracia i siostry, módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże, proszę Cię o przebaczenie moich grzechów, moich błędów i zaniedbań. Boże, sprowadź na mnie pokrzepiający sen i spokojną noc. Na jutrzejszy dzień udziel nowych sił do wypełnienia zadań, które mnie czekają. Boże, pełen ufności w Twoje ręce duszę moją oddaję. Amen. Pomóż nam, Panie, wiernie iść za Tobą, krzyż swój dźwigając, jak Ty go dźwigałeś, aby wypełnić wolę Twego Ojca, który Cię posłał. Boży Baranku, Zbawicielu świata, Tobie z Twym Ojcem i Duchem Najświętszym chwała niech będzie, cześć i panowanie Boży Baranku, Zbawicielu świata, Tobie z Twym Ojcem i Duchem Najświętszym chwała niech będzie, cześć i panowanie. Bracie, siostro, niech oblicze Wszechmogącego zajaśnieje nad Tobą. Niech błogosławieństwa spoczną na Tobie. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Duchu Święty, zostań w naszych sercach i módl się z nami. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Nakarm nas, Panie, Twoim świętym ciałem, napój kielichem Twej krwi życiodajnej, obdarz siłami, abyśmy nie ustali, dążąc Twym śladem. Boży Baranku, Zbawicielu świata, Tobie z Twym Ojcem i Duchem Najświętszym chwała niech będzie, cześć i panowanie. Boży Baranku, Zbawicielu świata, Tobie z Twym Ojcem i Duchem Najświętszym chwała niech będzie, cześć i panowanie, teraz i zawsze. Amen.